Dzień dobry Państwu, Adam Rak i co nowego u złotego we wtorek 28 kwietnia. Dzień rozpoczynamy, no jakżeby inaczej, jak od przejrzenia kalendarza makroekonomicznego dostępnego na stronie www.comparic.pl. A co widzimy w dzisiejszym kalendarzu makroekonomicznym? No cóż, dzisiejsza sesja, podobnie jak wczorajsza, nie będzie zbyt interesująca, jeżeli interesujemy się oczywiście odczytami makroekonomicznymi. Tych naprawdę jak na lekarstwo przed południem. De facto tutaj ciężko nawet wyznaczyć jakikolwiek ważny punkt na mapie dzisiejszego dnia przed południem. Zdecydowanie więcej tych punktów będzie po południu. No i myślę tutaj chociażby o godzinie 14:30, bilans handlowy towarów, zapasy w handlu detalicznym w Stanach Zjednoczonych. Są to dane za marzec, są to dane, które mogą w trakcie dzisiejszego dnia rozruszać rynkami. O godzinie 16 najważniejszy odczyt dzisiejszego dnia, czyli wskaźnik zaufania konsumentów według Conference Board w Stanach Zjednoczonych. To jest wskaźnik za kwiecień 87,9 punkta. Tyle spodziewamy się, że Conference Board wyniesie. No, oczywiście jakakolwiek pozytywna, jakakolwiek negatywna niespodzianka w tej kwestii będzie wpływała na wycenę dolara na rynku. Cotygodniowa informacja API to dane przeznaczone przede wszystkim dla tych wszystkich, którzy handlują ropą naftową, więc ci zainteresowani rynkiem walutowym, rynkiem Forex, no z tych danych niewiele wyciągną. Wyciągną natomiast z całą pewnością całkiem sporo z aktualnej sytuacji na euro złotym. Pozwoliłem sobie tutaj już w trakcie wczorajszej sesji nieco udoskonalić ten trójkąt, tą formację trójkąta. Poprowadziłem ją dokładnie po tych cieniach. No jak widzimy, euro złoty nadal konsoliduje. Wczorajsza sesja była sesją dosyć ciekawą. Wydawało się, że test 4,51 zł będzie tym ostatnim przystankiem w trakcie wczorajszej sesji, a okazało się zupełnie inaczej. Wczorajsza świeca zamknęła się niemal dokładnie na poziomie otwarcia, dokładnie na poziomie otwarcia. Dzisiejsza sesja rozpoczyna się od delikatnych wzrostów. Zatem pytanie, czy tutaj euro złoty nie szykuje się po raz kolejny na próbę wybicia tej formacji trójkąta po takiej wczorajszej sesji, po pokazaniu, że tutaj rzeczywiście presja spadkowa coraz bardziej słabnie. Jestem coraz bardziej skłonny sądzić, że tutaj 4,55 zł, 4,56 zł może w niedalekiej przyszłości zostać przetestowane. Pytanie tylko, czy ten test będzie rzeczywiście testem kluczowym, czy ten test doprowadzi do dalszych wzrostów EURPLN.
Jak na razie złotówka w parze z wspólną walutą konsoliduje, konsoliduje w okolicy 4,54 zł, 4,53 zł. Mniej więcej te okolice są z nami no już od początku, no, od pierwszego tygodnia właściwie tego miesiąca. Mimo wszystko staram się tutaj trzymać nerwy na wodzy. Czekam na decydujące wybicie w którąkolwiek ze stron. Przypominam, 4,51 zł i o ile ten poziom zostanie pokonany, wówczas możemy liczyć na nieco głębszą korektę tego kosmicznego wzrostu, jaki obserwowaliśmy w połowie marca. Natomiast zdecydowanie chyba bardziej prawdopodobnym jest scenariusz kontynuacji wzrostów. Pierwszym przystankiem na drodze byków będą okolice 4,55 zł. Zawahanie i być może retest ponowny tej pokonanej wówczas linii trendu może być całkiem dobrą okazją do zajęcia długich pozycji. Frank szwajcarski, no tutaj sytuacja rysuje się nieco inaczej. Mieliśmy do czynienia z trójkątem, mamy do czynienia de facto z konsolidacją nadal. Ja pozwolę sobie może już ten trójkąt usunąć, a narysować nieco inny, bardziej płaski, mniej widoczny być może również. Natomiast nie zmienia nam to sytuacji na wykresie za bardzo, bowiem frank szwajcarski no już od 3-4 dni właściwie traci. Frank szwajcarski odbił od okolicy 4,33 zł. W tym momencie znajdujemy się już poniżej 4,29 zł. No i teraz pytanie, czy niedźwiedziom starczy sił, aby tutaj doprowadzić do testu 4,2450 zł? Oczywiście ten sentyment ogólnorynkowy, sentyment, byczy sentyment będzie w tym pomagał. Natomiast mimo wszystko frank szwajcarski jest walutą w miarę stabilną. No i teraz pytanie, czy tutaj po tak, nie chciałbym tutaj mówić dramatycznej, ale no przynajmniej widocznej przecenie nie czeka nas też kilka dni odreagowania, kilka dni wzrostów. Na te wzrosty uczulam i być może tutaj test okolicy 4,30 zł będzie widoczny w trakcie czy to dzisiejszej, czy w trakcie kolejnych sesji. Być może również 4,30 zł będzie dobrym momentem do wejścia w krótkie pozycje. Zobaczymy, jak kolejne świece dzienne będą się zachowywać. A brytyjski funt, no to jest właśnie ta reakcja, o której wspominałem w przypadku W przypadku franka szwajcarskiego bez wątpienia mamy tutaj do czynienia z wyraźną konsolidacją. 5 zł 23 groszy od góry, 5 zł 12, 5 zł 13 groszy od dołu. No i wydaje się, że już test okolic 5 zł 23 groszy jest przesądzony. Wybijamy powoli, ale powoli, ale wciąż <laughs> wybijamy tą mini konsolidację tutaj w trakcie ostatnich 3 dni. Jeżeli rzeczywiście zostanie ona pokonana, wówczas test okolic 5 zł 23 groszy wydaje się być kluczowy. No i później co? Mieliśmy tutaj do czynienia z takimi próbami wybicia. Jak na razie te próby spełzły na niczym i uczulam też Państwa, abyśmy tutaj zbyt pochopnie nie podejmowali decyzji inwestycyjnych. Dopiero wyraźne wybicie, test od góry pokonanego poziomu oporu, poziomu wsparcia, wówczas będzie dla mnie sygnałem do zakupów waluty. Natomiast jeżeli pojawiłaby się tutaj zwiększona podaż, wówczas wydaje się, że 5 zł 23 groszy to jest całkiem dobry poziom do krótkich pozycji z poziomem docelowym, no przynajmniej 5 zł 17, 5 zł 18, ale raczej tutaj bym celował w 5 zł 13 groszy. A na sam koniec dolar amerykański, dolar, który no, nie potrafi się zdecydować co do kierunku. Mieliśmy tutaj kilka całkiem dobrych sesji wzrostowych, sesji, które doprowadziły do wybicia tego trójkąta równoramiennego. Mieliśmy oczywiście naturalną korektę, która przetestowała okolice 4 zł 17 groszy, mniej więcej te okolice były całkiem atrakcyjne do wejścia w długie pozycje. Test od góry pokonanego oporu to zawsze jest dobry moment na zajęcie długich pozycji. No i teraz czekamy na kontynuację tych wzrostów. Jak na razie dolar amerykański nieco słabszy, w trakcie wczorajszej sesji to było doskonale widoczne. Natomiast wciąż czekam na decydujące wybicie i test okolic 4 zł 24, 25 groszy. O ile oczywiście tutaj sytuacja w trakcie kolejnych godzin się nie zmieni, wówczas moje nastawienie wobec dolara amerykańskiego pozostanie bycze. Wsparcia w tym momencie można wyznaczyć dwa. Pierwszym z nich jest te minimum wczorajszej sesji 4 zł 16 groszy, no i 4 zł 14 groszy ten poziom wsparcia już nieco przedawniony, ale wciąż aktywny. I podsumowaniem sytuacji na dolarze amerykańskim kończę program Co nowego u złotego, natomiast zachęcam Państwa do pozostania na antenie, bowiem już po krótkiej przerwie to warto wiedzieć. A co warto wiedzieć przed rozpoczęciem dzisiejszej sesji? O tym już za chwilę.